No i dobra, jesteśmy ponownie na wizji. Podczas początku wejścia w zasadzie na pustynię. A, wiesz, w ogóle sprawdzałem, bo tutaj dostaliśmy achievementa, jak doszliśmy, nie?
No.
osiem procent graczy tylko go osiągnęło.
Okej.
Także całkiem nieźle, co?
<clears throat> No zależy jak na to patrzeć.
O, czekaj, zobacz, taką tarczę mam.
Bo ja na konsoli zdobywałem takie, że miały zero przecinek tam ileś, nie?
Nie mogłeś po prostu powiedzieć wow albo coś?
No. Wow.
Teraz to wiesz, to... <laughs> Twój umysł wchodzi w stan gotowości do starcia, o. Większa szansa na hity.
Ty, chodź wyfarmij mi tą broń.
Jaką broń?
Z głównego bossa leci aktu pierwszego.
Co taka zmiana planów? Przez ciebie będę musiał tytuł zmieniać.
O kurde, no. No to zostaw to.
No, także jak widzieliście, wchodzimy na pustynię.
A jaki jest tytuł w ogóle? Hmm.
Nie za dobrze, co? <laughs> Nie, no dobra, słuchaj, wchodzimy, weszliśmy na pustynię, tak? Wchodzimy, a teraz wychodzimy.
Dobra.
Tylko pytanie, gdzie to było właśnie?
To musimy iść.
Bagienna Zatoka? Nie. Szczelina w, w ukrytym laboratorium, tak?
Szczeliny w ukrytym laboratorium. Woda?
Czy nie? Czy wcześniej? Nie, szczelina w piwnicy nadzorcy chyba.
Nie. Ta?
No.
A nie tu?
Ja wchodzę do szczeliny w, u piwnicy nad, no, piwnica nadzorcy.
Kurde, nie pamiętam jak to wyglądało dokładnie. Okay.
Słuchaj, ja ci powiem.
No dobra, no i co tutaj trzeba teraz zrobić?
On jest nadzorcą.
Gdzie on był?
Więc jeżeli to jest szczelina nadzorcy, to myślę, że on będzie w tej szczelinie, w końcu to jego szczelina, tak?
Mhm. Takie buty.
Ja tak na to patrzę, nie?
Dobra, to gdzie jest szczelina?
No, wszedłeś nią. Czekaj, ale z piwnicy musimy wyjść, z tego co pamiętam.
A nie przejść na dół?
A jest przejście tutaj?
Nie wiem.
Nie rozumiem, czemu mamy coś, wejście do podziemnego traktu.
Mi się wydaje, że trzeba iść niżej jeszcze. No bo na chuj by był tutaj portal.
Podziemny trakt.
Waypoint, jak trzeba wyjść stąd.
No to możemy sprawdzić ukryte laboratorium, no. To będzie szybciej.
Hmm. Bo tam były dwa, nie? Waypointy po, podczas drogi do tego bossa.
No. No, no, no. Dobra, chodź. Czy no otwórz sobie, wejdź. Czy tutaj chcesz coś wyczyścić?
Nie wiem.
Ja ich na hita mam.
To gdzie mam iść? Laboratorium, tak? I to niby jest niżej.
Szczelina w ukrytym laboratorium.
No dobra, i co? Idziemy w którą? Teraz nie wiem, kurwa, czy trzeba iść do góry? Czy na dół? A chyba do góry.
Tak, do góry tam, do tego małego pomieszczonka, no.
No bo sików to możemy już lać, nie?
Coś jest nie halo dzisiaj z tą transmisją. Mam słabe łącze czy coś.
A, ja w tym kwasie stałem, kurwa.
Co, pobiegłeś po prostu na ten, na pustynię?
Nie, sprzedaje się.
No i zajebiście, nie przerwała mi się transmisja, zdążyłem przełączyć i w ogóle. Spoko.
I dałeś ten lajka, dzwoneczek i subskrypcję?
Mm, jak zawsze.
Ja, ja ci dałem, nie? Jak będziesz chciał, to nawet mogę, wiesz, yy, wstawić link do twojego kanału. I w ogóle. Jakoś się dogadamy, nie? Nie, no i chuj, dalej jest błąd, transmisja do YouTube jest za wolna. Słuchaj, Sheila, bo w tym tempie to my z miasta nie wyjdziemy. O. Jeszcze go rozłączyło, no można. Hello?
Hello.
Witam, dzień dobry. Czy mogę pomóc?
Dobry. Nie, dziękuję.
Ale jak to?
Nie, dziękuję. Nie chcę.
Nie potrzebuje pan pomocy?
Ty. No co jest, włączam to masz do góry? I nie masz serwerów.
I... A próbowałeś włączyć i wyłączyć?
Nie. Nie chciałem tego robić.
<laughs> Ja daję wyloguj, jak coś nie działa, ale to inna sytuacja.
Serwer stoi normalnie.
Dalej nie ma. A, internet, kurwa. Ustawiony.
Co, internet? A.
Na LAN był ustawiony.